Cześć ciekawscy! Witamy Was na kanale Dla Ciekawskich Shopping, gdzie regularnie pokazujemy Wam najlepsze łupy zakupowe i propozycje inspirowane stylem gwiazd. Dziś postanowiliśmy ugryźć temat nieco inaczej, bo jest ważny i na topie jednocześnie. Ekologia. Czekajcie, zanim powiecie idę nuda, spójrzcie na to, co przygotowaliśmy, bo są to akcesoria, które zwyczajnie ułatwiają życie. Pamiętajcie, linki do prezentowanych rzeczy znajdziecie zawsze w opisie filmu. Znaleźliśmy trzynaście produktów, które są nie tylko bardziej przyjazne środowisku, ale i po prostu ładne. Jeśli jesteście ciekawi, co to takiego, zostańcie, bo oto pierwszy produkt. Rzecz pierwsza to siatka na warzywa. Często idąc na zakupy można zobaczyć, jak wiele osób pakuje w osobne foliowe woreczki warzywa i owoce. To zatrważająca ilość plastiku, jeśli sumujemy takich kupujących. Rozwiązaniem są te wielorazowe woreczki, które można uprać i użyć ponownie. Sprytne i proste, prawda? Dość oczywistym wyborem jest wielorazowa siatka na zakupy. Te sznurkowe mają tę właściwość, że są lekkie, a dzięki splotowi również elastyczne i mogą zmieścić zadziwiająco dużo produktów. Co oprócz worków i opakowań plastikowych jest największą zmorą ekologiczną? Słomki. Każdego dnia w samej tylko Polsce zużywa się ich trzy miliony. Słomki mogą być połykane przez zwierzęta. Być może widzieliście filmik z żółwiem morskim w roli głównej, któremu plastikowa rurka utknęła w nosie. Kilkoro wolontariuszy z pomocą wielkich szczypiec z trudem wyciągnęła ją z ciała zwierzęcia. Tymczasem łatwo jest przerzucić się na słomki wykonane z makaronu lub bambusa i takie właśnie mamy dla Was tutaj. Inną opcją są słomki metalowe. Zazwyczaj, jak w tym wypadku, sprzedawane są w zestawach po sześć sztuk z dołączoną szczoteczką do ich czyszczenia. A co powiecie na zmianę plastikowej szczoteczki do zębów na bambusową? To bardzo ekologiczne rozwiązanie i na szczęście w wielu krajach coraz bardziej powszechne. Tutaj znajdziecie opakowanie szczoteczek zawierające pięć sztuk. Do kupienia są też szczoteczki bambusowe dla dzieci, całkowicie biodegradowalne z miękkim włosiem, pakowane po dziesięć sztuk. Jeśli przyjmiemy, że szczoteczkę będziemy dziecku wymieniać co cztery do sześciu tygodni, to takie opakowanie wystarczy prawie na rok. A patyczki kosmetyczne? To również ekologiczne utrapienie, ale oczywiście są już wersje bambusowe do kupienia na AliExpress. Zadziwiające, że w polskich drogeriach takie rozwiązania wciąż jeszcze należą do rzadkości. Do kupienia są też na przykład bambusowe grzebienie, dobrze wpływające na skórę głowy. Ponieważ jest to naturalny materiał, taki grzebień nie elektryzuje włosów. Tu mamy do kupienia gęsty grzebień. Nie zapomnieliśmy o panach. Modne są teraz zarosty, więc do pielęgnacji brody idealny i ładnie wyglądający w łazience będzie zestaw z bambusa i sizalu składający się z grzebienia i szczotki. A co powiecie na taką torbę na lunch? Jest ładna, trwała i wygodna, a przy tym jeszcze wodoodporna, więc nie ma obaw, że coś się nam wybrudzi. Wewnątrz wszyta została folia termoizolująca, więc dodatkowo jedzenie pozostaje świeże przez wiele godzin.
W domu do mycia naczyń zamiast plastikowej szczotki na pewno przyda się taka oto poręczna szczoteczka z drewna i sizalu. A zamiast tradycyjnych gąbek polecamy Wam myjki z naturalnego włókna rośliny loofah. Oprócz tego, że jest to gąbka z materiału biodegradowalnego, nadaje się nawet do czyszczenia delikatnych powierzchni. W temacie urody coś przydatnego, wielorazowe waciki kosmetyczne, które można prać. Przychodzą zapakowane w praktyczny woreczek. Gdy zużymy całość, płatki w woreczku wrzucamy do pralki. Oszczędzamy pieniądze i planetę. I to już wszystko, co przygotowaliśmy na dziś. Pamiętajcie, linki do wszystkich produktów macie w opisie. Mamy nadzieję, że prezentowane rzeczy Wam się spodobały i może część z nich włączycie do swojego codziennego użytku. Jeśli filmik się Wam podobał, pokażcie go znajomym. Zostawcie też łapkę w górę i nie zapomnijcie o subskrypcji. Do usłyszenia, cześć!